Czy wiesz, że rynek probiotyków oceniany jest na osiemdziesiąt siedem miliardów dolarów i rośnie w tempie siedem procent rocznie? Czy wiesz, że siedemdziesiąt dziewięć procent Polaków używa probiotyków i jesteśmy na drugim miejscu pod względem konsumpcji w Europie? Czy wiesz, że jedną z najczęstszych przyczyn dolegliwości żołądkowo-jelitowych jest zespół jelita drażliwego? Dotyczy on prawdopodobnie aż piętnastu procent populacji. Charakteryzuje się dużymi wzdęciami, gazami, biegunką lub zaparciami lub naprzemienną formą biegunkowo-zaparciową. Co ciekawe, I B S jest drugą zaraz po przeziębieniu przyczyną nieobecności w pracy. Gdy masz problemy z jelitami, zapewne od razu sięgasz po probiotyki. Nie jest to dobre rozwiązanie, dlatego że większość probiotyków na rynku może nasilać objawy zespołu jelita drażliwego. Jakie cechy powinien spełniać dobry probiotyk? Przede wszystkim powinien być przebadany, posiadać udokumentowane badania kliniczne, które gwarantują jego skuteczność. Drugą cechą jest jego termostabilność, odporność na temperaturę, przede wszystkim w transporcie, dlatego że zanim do nas dotrze, może być już nieaktywny. Trzecią cechą jest jego żywotność i możliwość dotarcia do jelit, dlatego że nasz kwas solny jest całkowitą zaporą dla wielu bakterii. Czwartą cechą jest bezpieczeństwo probiotyku, czyli badania gwarantujące to, że jest on dla nas bezpieczny i nie kolonizuje naszych jelit zbyt inwazyjnie. Czy jest probiotyk, który spełnia powyższe kryteria? Ano jest. Bacillus coagulans pięć osiem pięć sześć, opatentowany przez amerykańską firmę Sabinsa, jest bardzo dobrze udokumentowanym i przebadanym probiotykiem, który szczególnie jest dedykowany zespołowi jelita drażliwego. Jest bardzo stabilny temperaturowo, możecie go wrzucić do szarlotki, upiec i on dalej będzie aktywny. Jest odporny na działanie kwasu solnego i soli żółciowych w dwunastnicy, przechodzi w sposób niezmieniony jako przetrwalnik do jelita i tam produkuje krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, kwas mlekowy bez nadmiernej fermentacji i tworzenia gazów. Dodatkowo wytwarza bakteriocyny, substancje, które hamują rozwój bakterii gram dodatnich i gram ujemnych. Jest to szczególnie istotne w zespole jelita drażliwego, który charakteryzuje się przerostem bakteryjnym w jelitach. Uwaga! Czy wiesz, że ten probiotyk możesz ugotować, upiec w swoim ulubionym cieście, zamrozić w zamrażalniku i on nadal będzie aktywny, będzie działał i spełni swoją funkcję? Jest to ewenement w świecie probiotyków. Pum.